W zeszłym roku na moim kanale mogliście zobaczyć m.in. recenzję Murdle Tom 1, a dziś zrecenzuję Murdle Tom 2, 100 zagadek kryminalnych do rozwikłania przy użyciu logiki, wiedzy oraz sztuki dedukcji od Publicat. Dodam, że ta recenzja nie jest współpracą recenzencką, gdyż publikacji tej nie kupiłam, a dostałam na walentynki i przyznam Wam się, że nie od razu zaczęłam ją rozwiązywać. Publikacja ta leżała smętnie na półce i czekała, aż zbiorę dostateczną ilość siły i determinacji, by ją rozwiązać. I w końcu ten czas nastał i 7 marca postanowiłam ją zacząć rozwiązywać i rozwiązywałam ją niemal cały marzec, bo skończyłam ją rozwiązywać 23 i nawet nie wiecie, jak ja się cieszę, że ja mam tą męczarnię już za sobą. Naprawdę czułam się, jakby ta publikacja była niczym dementor i wysysała ze mnie całą radość życia. Ale do rzeczy. W podsumowaniu roku 2024 mówiłam, że po tej części nie spodziewam się niczego dobrego, ale wiecie jak jest. Nadzieja zawsze gdzieś tam jest i myślałam sobie, że może autor wyciągnął wnioski, może podszedł do tego inaczej, może coś pozmieniał i owszem, pozmieniał, wprowadził parę nowości, które są pozytywne, są ciekawe w mojej opinii, jednak nie sprawiają, że ta publikacja jest lepsza, gdyż ilość tutaj minusów niestety jest większa niż plusy. Do minusów niestety zaliczyłabym oczywiście nie tylko to, że te zagadki są mało logiczne, ale przede wszystkim to, że w tej publikacji są błędy. I to błędy, których w części pierwszej nie było. Ale o błędach powiem w dalszej części tego filmu. Nie zabrakło też tutaj braku logiki, abstrakcyjnych rozwiązań, na które czasami faktycznie da się tutaj wpaść. I tutaj bryluje oczywiście poziom trzeci i poziom w sumie pierwszy. Jednak niestety poziom drugi, czwarty to po prostu zgadywanka. I u mnie w większości tych zagadek z poziomu drugiego i czwartego rozwiązanie okazało się błędne. Ta publikacja ponownie jest podzielona na 4 rozdziały, w których mamy po 25 zagadek i wszystkie te zagadki ja rozwiązałam. Co prawda, tak jak mówię, nie wszystkie rozwiązałam prawidłowo, jednak rozwiązałam je wszystkie. Czy to prawidłowo, czy nie, każdą z nich przeszłam. Przed każdym z rozdziałów mamy krótki opis fabuły i dowody rzeczowe, które będą pomocne przy tej publikacji w bardzo małej ilości tych zagadek. I to z jednej strony mi się podobało, Bo przewracanie co chwilę i szukanie tych dowodów rzeczowych w części pierwszej było dla mnie strasznie irytujące. Więc z jednej strony mi się to podoba, bo to było bardzo upierdliwe w tamtym tomie i widać, że autor się z tego wycofuje powoli. Jednak zamiast tego w tej publikacji autor wyniósł wręcz na piedestał układanie literek. Czyli takie po prostu Scrabble, tylko że w wersji papierowej. I sam pomysł początkowo nie jest zły, jednak bardzo szybko układanie literek zaczyna irytować, bo występuje w większej ilości zagadek niż dowody rzeczowe. Ta publikacja sprawiła, że ja na długie lata już nie zagram w Scrabble, bo tak mi ta publikacja obrzydziła to układanie literek. Za każdym razem, gdy widziałam, że na kolejnej stronie jest ponownie układanie literek, to ja miałam ochotę zamknąć tą publikację i rzucić ją w kąt. I już nigdy więcej do niej nie wrócić. Ale oczywiście odkładałam ją na bok na 4, 5, czasami 6 dni, a potem ponownie do niej wracałam i rozwiązywałam kolejne te zagadki. W każdym poziomie mamy inną fabułę, która czasami jest bardziej spójna, a czasami nie, zależy jak leży, ale okej. Ta fabuła nie jest tutaj daniem głównym, chociaż jak pokazuje zagadka ze strony 97 mogłaby odgrywać o wiele większą rolę, ale o tej zagadce powiem Wam jeszcze potem. Same zagadki się tutaj nie zmieniły, to nadal jest sudoku, które ja bardzo lubię, jednak w tej formie nie do końca mi się podoba. Chodzi mi o to, że moim zdaniem te podpowiedzi czy zeznania powinny być w taki sposób skonstruowane, żeby od razu wychodziły błędy, gdy źle wybierzemy sprawcę. A niestety nie zawsze tak jest. Zobaczcie sobie teraz na ekran, jeśli mnie słuchacie. Zobaczcie, czy na tej zagadce popełniłam błąd? Tutaj się wszystko zgadza. Tutaj nie ma żadnego błędu, a mimo to ta zagadka jest błędnie rozwiązana. Tyle tytułem wstępu, a teraz opowiem Wam o każdym z tych poziomów. Pierwszy poziom to Adept. Jeśli oglądaliście recenzję Murdle Tom 1, to wiecie, że niestety w tym tomie poziom Adept był strasznie prosty i usypiałam przy nim. A jak było tutaj? Tutaj Was zaskoczę, bo początek tej publikacji naprawdę dawał mi nadzieję, że autor faktycznie wyciągnął wnioski i że faktycznie będzie tutaj lepiej i początkowo było lepiej. Przez pierwsze 9 zagadek na pierwszym poziomie mamy tylko 4 poszlaki i piątą odnośnie ciała. Niestety później z jakiegoś niezrozumiałego dla mnie powodu ten poziom trudności skacze I mamy czasami 5 podpowiedzi, a raczej poszlak, a czasami ponownie 4. I zupełnie tego nie rozumiem, czemu ten poziom taki jest skokowy. I oczywiście te zagadki, które miały 5 poszlak, były strasznie proste i rozwiązywałam je wręcz bez myślenia. Bardzo szybko, nudząc się koszmarnie. I ja bym wolała, żeby on nie skakał, żeby tam były tylko te zagadki, które mają mniej tych podpowiedzi, bo według mnie to jest po prostu ciekawsze i nie usypia. Po prostu dla mnie one były bardzo proste i mnie usypiały. Z drugiej strony rozumiem osoby, które stwierdzą, że te zagadki były dla nich trudne i one potrzebują 5 takich podpowiedzi, żeby je rozwiązać. Ja niestety ich nie potrzebowałam i one mnie później zaczęły nudzić. Fabuła na poziomie pierwszym opowiada o przygodach detektywa na Wyspach Violetowych. Jeśli rozwiązywaliście część pierwszą, to postacie, które występują w części drugiej, z pewnością będziecie znać z części pierwszej. Mamy tutaj po prostu taki recykling postaci. Są tutaj też nowe postacie, ale zdecydowanie więcej jest tych starych. Czy ma to jakieś znaczenie? Nie, poza tym, że to bez sensu, skoro te osoby były odpowiedzialne za mordy, to chyba powinny siedzieć w więzieniu, prawda? Ale okej, dobra, nieważne, nieważne. Co ciekawe, na poziomie adepci poza rozwiązywaniem 25 zagadek kryminalnych możemy podjąć wyzwanie klubów detektywów i odkryć mroczny sekret Wysp Violetowych. I pomyślałam sobie, kurczę, to jest naprawdę ciekawy pomysł. A jak wyszło? No cóż, pomysł może i dobry, ale wykonanie już nie. A przynajmniej według mnie nie. Ja się spodziewałam, że to będzie jakaś ciekawa zagadka nowa, może jakaś ciekawa właśnie tajemnica. Nie. Otóż w pewnym momencie Logiko rozwiązuje pewną zagadkę i tam jest pewien przedmiot. Nie będę Wam mówić tego tak dokładnie, w razie czego gdyby ktoś był zainteresowany tą tajemnicą wielką. Po rozwiązaniu tej zagadki Logiko cofa się do czasów, kiedy ten przedmiot nie był przedmiotem i rozwiązuje zagadkę związaną z tym przedmiotem, nieprzedmiotem. Ot i cała tajemnica. To po prostu kolejna zagadka do rozwiązania. Tyle. Ciekawą zagadką jest zagadka 15 i to z dwóch powodów. Po pierwsze, dziwnym opisem bryłki węgla, który brzmi: gdy jesteś na czyjejś czarnej liście i zobaczysz kogoś z jedną z nich, czarno to widzę. Strasznie dziwnie to brzmi. Zakładam, że chodziło o to, że jeśli jesteś na czyjejś czarnej liście i zobaczysz kogoś, kto też się na niej znajduje, to sytuacja wygląda źle. Ale to zdanie brzmiałoby o wiele lepiej, gdyby napisać je w taki sposób. Jeśli jesteś na czyjejś czarnej liście i spotkasz kogoś, kto też na niej jest, to czarno to widzę. Albo gdy jesteś na czyjejś czarnej liście i spotkasz kogoś, kto też jest na tej liście, to znak, że długo nie pożyjesz. Ale to jeszcze <laughs> nic.
Bo rozwiązanie tej zagadki jest bez sensu. I ma błąd we wskazówkach, ponieważ mamy napisane w poszlakach i wskazówkach bryłki węgla nie było na ścieżce prowadzącej z rezydencji do fontanny. Zobacz dowód rzeczowy A, strona 14. Tu sobie darujemy to. Z dowodu rzeczowego wynikało, że chodzi o wieżę widokową, więc rozwiązałam to zadanie, po czym po rozwiązaniu całej tej publikacji sprawdziłam to rozwiązanie. I co się okazało? Okazało się, że zabiła biskup bryłką węgla w fontannie. To jest żart? Przecież mamy we wskazówce, że bryłki węgla nie było na ścieżce prowadzącej do fontanny. Ale nie, bo w rozwiązaniu bryłka węgla była w fontannie. Kolejnym świetnym przykładem na brak logiki jest zagadka 24. W opisie księcia mamy napisane: po prostu miał ochotę wybrać się na przyjęcie, ni mniej, ni więcej. Jak widać, teraz to marzenie ściętej głowy. Wśród narzędzi mamy latającą wiewiórkę, torpedę i walizkę z pieniędzmi. Jak myślicie, które z tych narzędzi najbardziej by pasowało do księcia? Ja założyłam, że chodzi tutaj o torpedę, więc ją zaznaczyłam. Ale nie, bo rozwiązaniem tej zagadki było to, że książę miał wiewiórkę i ją zabił. Bardzo logiczna zagadka, bardzo, bardzo. Ostatnia zagadka, 25 na tym poziomie, też ma błąd, ale całe szczęście nie dotyczy on błędnego rozwiązania, tylko błędnie podanej strony we wskazówkach. W tej zagadce powraca zaszyfrowana wiadomość, która również była w tomie pierwszym, tylko w tym tomie była ona na początku książki i było to strasznie upierdliwe, więc w tomie drugim autor stwierdził, że dają na końcu książki, żeby też było upierdliwe. I chodzi o to, że mamy podane, że ten dowód znajdziemy na stronie 322, ale nie znajdziemy go na tej stronie, ponieważ on się znajduje na stronie 225 i niby to nie jest duży błąd, ale jest. A skoro już mowa o numerowaniu stron, to czemu ta publikacja nie ma ponumerowanych stron? Co prawda numeracja stron występuje, ale tylko na początku poziomu, potem już jej nie ma. Czemu? A, no tak, zapomniałam, bo przecież ta publikacja musi marnować czas czytelnika na różne sposoby i jednym z tych sposobów jest brak numerowania stron. Drugim sposobem są piktogramy, które nie zawsze pasują do tego, co mają przedstawiać i pół biedy, jeśli one nie pasują na pierwszych dwóch poziomach, bo tam i tak wszystko mamy na jednej stronie i szybko można sprawdzić, co dany piktogram oznacza. Gorzej jest, gdy te piktogramy występują na poziomie trzecim i czwartym, bo tutaj trzeba tą kartkę odwracać, patrzeć, to trwa wieki, czy na pewno o to chodzi. To jest po prostu moim zdaniem marnowanie czasu, które można by było spokojnie wyeliminować, nawet zostawiając te beznadziejne piktogramy, Gdyby tutaj były te rzeczy wszystkie podpisane, ale niestety nie są. Ponieważ w tej publikacji nie mamy numerowania stron, to mamy zaznaczone rzekomo rozdziały. Z tym, że najlepiej widać ten rozdział drugi. Pozostałe, jak widać, nie do końca są widoczne na tym jasnym szarym. Moim zdaniem jednak numeracja stron powinna się tutaj znaleźć zdecydowanie. Dowodu rzeczowego w poziomie adepci używamy tutaj w ilu zagadkach, jak myślicie? Napiszcie mi swoją odpowiedź na dole w komentarzu, chętnie sprawdzę, co tam napiszecie. Otóż dowodu rzeczowego używamy tutaj tylko w dwóch zagadkach, a układania literek używamy przy 7 zagadkach. To po co jest ten dowód rzeczowy wprowadzony? Dla dwóch zagadek? Serio? Drugi poziom nazywa się Wtajemniczeni i niestety, ale ten poziom to zgadywanka, tak samo jak w części pierwszej. Powracają tutaj zeznania i poszlaki, których niestety są tylko dwie. I o ile zdarza się, że w paru zagadkach wiedziałam, kto tutaj kłamie, głównie dlatego, że wskazówki wykluczały to, co te osoby mówiły i chyba była jedna, może dwie zagadki, gdzie faktycznie wiedziałam na logikę, kto jest kłamcą, a kto nie, pomimo tego, że zeznania nie wykluczały tego i udało mi się te zagadki przejść prawidłowo, jednak w większości ja tego nie wiedziałam, ja po prostu zgadywałam i na tym poziomie oraz na poziomie czwartym miałam najwięcej błędnie rozwiązanych zagadek. Co do fabuły, to powraca inspektor Irratino i spotyka się z detektywem Logico. Gdzie? Nieważne. Ważne jest to, że namawia detektywa na podróż, bo uwaga, chce się skupić na rozwiązywaniu zagadek kryminalnych, bo jak wiadomo do tej pory w tej całej publikacji rozwiązywaliśmy zagadki związane z zaginięciami. I ja wiem, że chodzi o to, że Irratino chce tutaj nauczyć się rozwiązywać zagadki, a Logico ma mu w tym pomóc. Ta fabuła dodatkowo ma być zabawna, ale we mnie wywoływała jedynie uczucie cringe'u i zażenowania, nie radości. Ale może to tylko ja, być może Wam się ona spodoba. Co do plusów tego poziomu, bo tak, jest tutaj plus i plusem i równocześnie nowością tego poziomu są zagadki Pitagorasa. Jest ich łącznie 7, są proste, ale sam pomysł nawet mi się podobał. Tylko jedna zagadka miała tak irracjonalne rozwiązanie, że nie udało mi się jej poprawnie rozwiązać, ale nawet bez niej udało mi się odgadnąć hasło. Gdy już rozwiążecie te zagadki, to musicie liczby, które Wam wyjdą, podstawić pod litery z tej tabeli i wtedy dowiecie się, o jakie hasło chodzi. Na tym poziomie mamy dwa dowody rzeczowe. Pierwszym z nich jest wartość liter, a drugim powiązania numerologiczne. I te dowody rzeczowe są najgorsze z całej książki. W połączeniu z układaniem literek to jest po prostu katorga. Używanie tych dowodów rzeczowych trwa wieki. Jest to jeszcze dłuższe od układania literek, które bardzo często bardzo szybko ułożymy.
Ale tu tego się nie da przyspieszyć. Chodzi w tym o to, że gdy już wystąpi ten dowód rzeczowy, całe szczęście nie wystąpi zbyt często, ale jednak wystąpi. Na przykład tutaj mamy taką wspaniałą stronę. Mamy tutaj te numerki. I teraz każdy z tych numerków trzeba sprawdzić tutaj i wyjdzie nam hasło no zabawa na całego. O co chodzi z tym dowodem rzeczowym? Chodzi o wyznaczenie cyfry znaczącej. I dobrym przykładem takiej zagadki, która używa tego dowodu rzeczowego, jest 38. zagadka. W poszlace mamy napisane, że cyfra znacząca podejrzanego przebywającego w domu rodzinnym detektywa wyniosła 8. Patrzymy sobie na podejrzanych i teraz każdą literkę z imienia i nazwiska musimy zmienić na cyfrę. Następnie te cyfry dodajemy. Jeśli wynik, który uzyskamy, jest większy niż 9, na przykład 11, to dodajemy 1 plus 1 i mamy 2. I tak samo robimy w przypadku nazwiska. Potem obie te wartości dodajemy i mamy cyfrę znaczącą. I tak robimy dla każdej z tych postaci. I tak jak mówię, to trwa wieki. Zdecydowanie ten dowód rzeczowy nie daje frajdy. Oj, zdecydowanie. I zacznę od zagadki 37. Tyle się dowiaduję z poszlak, bardzo mało jak widzicie, ale myślę sobie, patrząc na podejrzanych miejsca i narzędzia, że najbardziej logiczne będzie to, że widelec będzie miała szefowa kuchni. I tak też zaznaczam. Po skończeniu całej publikacji patrzę sobie na rozwiązanie i jakie ono jest. Oczywiście, że szefowa kuchni nie ma widelca, oczywistym jest, że widelec miał oficer, bo to jest najbardziej logiczne rozwiązanie. Z treści zagadki 38 możemy się dowiedzieć, że Logiko prawdopodobnie kocha Irratino i okej, tylko zastanawiam się, po co jest tutaj nałożona ta cenzura. Czy autor ją nałożył, czy może wydawca? Jeśli autor, to zastanawiam się, po co porusza takie wątki, skoro potem je cenzuruje. To tak jakby chciał zjeść ciastko i mieć ciastko i przypodobać się zarówno jednej grupie, jak i drugiej, tylko że tak się nie da. Zawsze jakaś grupa będzie niezadowolona. Takie życie. Ale to tylko moje zdanie, wy możecie mieć zupełnie inne. I to była już ostatnia zagadka z tego oczywiście poziomu, na którą chciałam zwrócić Waszą uwagę. Jeśli chodzi o to, ile razy używa się tutaj dowodu rzeczowego, a ile razy układa się tutaj literki, to w 5 zagadkach używamy dowodu rzeczowego, a aż w 11 zagadkach układamy literki. Chyba nie muszę tego komentować, prawda? Jest jeszcze tutaj kod przesuwny, który raz używamy na tym poziomie. Niestety dla mnie ten dowód rzeczowy jest też wykorzystywany na poziomie czwartym. Co do zagadek Pitagorasa, to nie spodziewajcie się tutaj zagadki na całą stronę, która będzie ciekawa, kreatywna. Nie. Zagadki Pitagorasa mają maksymalnie 2 zdania, a zazwyczaj jedno zdanie. I taką zagadką jest na przykład ta zagadka, która brzmi: o ile stopni przesunie się wskazówka godzinna w 18 minut.
I to cała zagadka Pitagorasa. I tak jak Wam już wcześniej mówiłam, sam pomysł na te zagadki nie jest zły, tylko że tych zagadek jest za mało i są za mało kreatywne, żeby znacząco podniosły moją ocenę całej tej publikacji. Fajnie, że są, ale mogłoby być ich więcej, mogłyby być ciekawsze, a tak są niewielkim bonusem, nie wpływającym znacząco na ocenę tej publikacji. Poziom trzeci w tomie pierwszym był moim ulubionym poziomem, nadal to podtrzymuję. A jak on wypadł w tomie drugim? Tak samo dobrze, chociaż niestety są zagadki z błędami, ale pomimo to nadal świetnie się bawiłam na tym poziomie. To jest poziom, przy którym faktycznie się dedukuje, przy którym się myśli i gdyby ta publikacja składała się tylko z tych zagadek z poziomu trzeciego, to fakt, byłaby ona powtarzalna, ale przynajmniej dałoby się przy niej pogłówkować i przyjemnie spędzić czas. Ale niestety autor nie zdecydował się na to, żeby zmienić tą formułę i żeby to właśnie zagadki z trzeciego poziomu były tymi, które tutaj dominują. A szkoda, że się na to nie zdecydował, bo ponownie są to najlepsze zagadki z całej tej publikacji. Co do fabuły, to znika detektyw Logiko i w Irratino, w którego się tutaj wcielamy, musi go odnaleźć. Czy ma to jakiś większy związek z zagadkami? Czasami tak, czasami nie, ale na szczęście nie mamy tutaj już zeznań. Zamiast tego dochodzi nam kolejna kolumna do tabeli. Czasami dotyczy ona pojazdów, czasami grupy krwi, czasami zainteresowań. To są różne dodatkowe informacje w zależności od sprawy. Tym razem dowodem rzeczowym jest tutaj DNA i to jest pierwszy, najlepszy dowód rzeczowy w tej publikacji. Pierwszą zagadką z tego poziomu, o której Wam powiem, jest zagadka 70. Ciekawi mnie, jak Wy byście zaznaczyli w tabeli poszlakę, która brzmi: saszetki z proszkiem błyskawicznym nie było w żadnym budynku. Do wyboru macie albo bramę wjazdową, albo kolumbarium. Co Wy byście zaznaczyli w tabeli? Ja od razu zaznaczyłam bramę wjazdową. I niestety potem okazało się, że źle zaznaczyłam. No cóż, miałam 50% szans. Niestety nie udało się. Choć ten poziom jest najlepszy z całej tej publikacji, to i on ma zagadkę z błędem. I tą zagadką jest zagadka 72. I ten błąd jest naprawdę <laughs> bardzo poważny, bo sprawia, że rozwiązanie gracza będzie błędne. I nie będzie się pokrywać z tym, które jest na końcu książki. Tak, dobrze słyszycie. Jest tutaj poszlaka, która sprawia, że źle rozwiążecie tą zagadkę. Nie wierzycie mi? To zaraz mi uwierzycie. Chodzi o poszlakę drugą, która brzmi: ten, kto miał przy sobie książkę w miękkiej oprawie, Nie cierpiał na żadną fobię związaną z wodą. Więc myślę sobie, nie może być to na pewno choroba morska, bo ona od razu kojarzy się z wodą, prawda? Więc to od razu skreślam. Bo wiadomo, no choroba morska od morza, prawda? Morze to woda, logiczne myślenie. Po rozwiązaniu jednak całej tej publikacji sprawdzam sobie rozwiązanie tej zagadki. I co się, słuchajcie, okazuje? Okazuje się, że sekretarz miał książkę w miękkiej oprawie, był na bocianim gnieździe i miał chorobę morską. Ja nawet nie wiem, jak mam to skomentować, słuchajcie. Poza tym na tym poziomie bawiłam się najlepiej. Fakt, te zagadki są nadal abstrakcyjne, ich rozwiązania także, jednakże mamy dostateczną ilość informacji, nie ma ich ani za dużo, ani za mało i dzięki temu przyjemnie się przy nich główkuje. I tutaj faktycznie się główkuje, myśli i dedukuje i uważam, że ten poziom jest po prostu najlepszy, najprzyjemniejszy. Gdyby tylko te zagadki były w całej tej publikacji, to fakt, one byłyby powtarzalne, ale przynajmniej przyjemnie by się je rozwiązywało. Jeśli chodzi o używanie dowodu rzeczowego, który, jak mówiłam, jest najlepszy z całej tej publikacji, to zgadnijcie, w ilu zagadkach się go używa. Napiszcie mi swoją odpowiedź w komentarzu na dole, jestem bardzo ciekawa, czy zgadniecie. Mam nadzieję, że już napisaliście. Słuchajcie, tego dowodu rzeczowego używa się tutaj tylko w 3 zagadkach. Natomiast układania literek używa się w 14 zagadkach. Dobra, lećmy dalej, lećmy dalej, nawet mi się tego nie chce komentować. Poziom czwarty to niedoścignieni geniusze, niestety, ale jest to poziom typu zgaduj zgadula. Tym razem jednak, poza tym, że musimy odpowiedzieć kto, gdzie i czym, to jeszcze musimy odpowiedzieć na pytanie dlaczego. I sam pomysł nie jest zły, jednak jego wykonanie niestety już tak. Bowiem mamy bardzo mało informacji, żeby odgadnąć, kto tutaj kłamie, a kto mówi prawdę. Chyba że wprost na to wskazują poszlaki i wtedy faktycznie możemy się domyśleć, kto tutaj kłamie. Co do fabuły, to ta opowiada o sytuacji politycznej, o wojnie, dużo się dzieje, ona jest dynamiczna, tylko że co z tego? Na tym etapie znudzenia i zmęczenia ja już tylko patrzę, ile do końca tej męczarni. Także fabuła mnie po prostu nie obchodziła, zwłaszcza że ona jest bardzo skokowa. Raz dzieje się to, raz dzieje się to. Poza zagadkami mamy tutaj jeszcze dodatkowe zadanie i tym razem musimy odgadnąć, kim są bladzi błąkacze i skąd się wzięły. I sam pomysł super. Pomyślałam sobie, o fajnie, będzie coś ciekawego, coś innego.
Niestety tych informacji, które dostajemy o tych bladych błąkaczach, jest tutaj bardzo niewiele i niby można coś tam wydedukować o tym, kim oni są, ale zdecydowanie nie da rady wydedukować, skąd się wzięły i kto je zrobił. Aby się tego dowiedzieć, musicie przeczytać fabułę pod konkretnymi zagadkami, żeby się tego dowiedzieć. Bladzi błąkacze występują tutaj jako podejrzani i z ich opisów dowiadujemy się mniej więcej, jaką postacią nadnaturalną oni są. Jednak tak jak Wam mówiłam, zdecydowanie nie dowiecie się z ich opisów tego, kto ich zrobił i dlaczego. I tak to sobie trwa, aż nagle fabuła wprost nam mówi, kim oni są. Jednak nie mówi nam, kto ich zrobił. Ale żeby nie było, że ja tylko narzekam i narzekam i nic mi się tutaj z tej publikacji nie podoba, to teraz powiem Wam o zagadce, która moim zdaniem jest najlepsza z całej tej publikacji, a ową zagadką jest zagadka 97, której fabuła, podejrzani, miejsca i narzędzia są ze sobą ściśle powiązane i co najważniejsze, pomagają w rozwiązaniu tej zagadki. I to jest największy atut tej zagadki. Bardzo mi się to podobało i gdyby tylko w taki sposób były napisane wszystkie zagadki, to ta publikacja byłaby trochę lepsza. Moim zdaniem oczywiście. Choć bardzo bym chciała zakończyć tą recenzję pozytywnie, to nie mogę, gdyż muszę wspomnieć o setnej zagadce. Bo tutaj znajduje się coś, co nie powinno się tutaj znaleźć. A tym czymś są przekleństwa. Po co są tutaj te przekleństwa? Mają wywołać uśmiech na twarzy? Nie rozumiem tego zupełnie. Moim zdaniem przekleństwa w tego typu publikacji nie powinny się znaleźć. Z drugiej strony ciężko użyć tego przekleństwa po skończeniu tej publikacji. Jednak nie oznacza to, że moim zdaniem przekleństwa powinny się znaleźć w tej publikacji. Ja wiem, że one są ocenzurowane, ale i tak wiem, co jest tutaj napisane i moim zdaniem nie powinno być takiego słowa, nawet jeśli jest ono zacenzurowane. I jak nie trudno się domyślić, to była ostatnia zagadka w tym poziomie. Jeśli chodzi o to, w ilu zagadkach używa się tutaj dowodu rzeczowego, to uwaga, uwaga, używa się go w 5 zagadkach. Jest też jedna zagadka, przy której używa się fragmentu DNA, a w ilu zagadkach układamy literki? W 17. W 17 zagadkach autor tutaj nam każe układać literki. Nie zna litości autor, naprawdę nie zna litości dla osób, które kupiły tą publikację.
Tak, wspaniałe pożegnanie, dziękuję autorze. A, byłabym zapomniała, jeszcze jest jedna zagadka, w której mamy szyfr przesuwny. No bo jakże tak, szyfru przesuwnego w ostatnim poziomie, no nie mogło tutaj zabraknąć, prawda? Więc jeszcze mamy szyfr przesuwny, tak na dobicie. Czy polecam Murdle Tom drugi? Nie. Niestety nie, chociaż widzę tutaj ciekawe pomysły. Tylko niestety jest ich za mało, żeby sprawiły one, że ja cieplej spojrzę na tą publikację. Dodatkowo jest tutaj też coś, czego nie było w tomie pierwszym, czyli błędnie rozwiązane zagadki i błędne podpowiedzi do tych zagadek. Czegoś takiego w tomie pierwszym nie było, a przynajmniej sobie tego nie przypominam. Nie no, zdecydowanie nie było. Nie pamiętam, żeby coś takiego tutaj było, więc niestety doszły nam tutaj błędy i to zdecydowanie nie pomaga tej publikacji. Więc tak jak mówię, niestety ja Wam tej publikacji nie polecam. Na rynku są zdecydowanie lepsze publikacje z zagadkami niż Murdle. A co Wy myślicie o tym tomie drugim? Podoba Wam się, czy Wam się nie podoba? Jeśli nawet Wam się podoba, to spokojnie możecie mi o tym napisać w komentarzu. Ja Was nie zjadę i nie zhejtuję. Rozumiem, że komuś może się ten tom drugi podobać. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Jeśli Wam się on spodobał, to proszę zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa! Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że nareszcie mam koniec i to rozwiązywania tej publikacji i nagrywania tej recenzji. I nareszcie będę mogła czytać Ucieczkę w mroku, czyli grę paragrafową, która mam nadzieję, że okaże się dobra i mnie nie rozczaruje, bo ostatnio natrafiam ciągle na gry paragrafowe, które mnie rozczarowują. Także uciekam sobie ją czytać.